They say love is supposed to be kind, taking you high. They say love ain't supposed to feel like a mountain to climb. Well, there's plenty of good reasons for my sensibility, 'cause for some apparent reason, love ain't never good to me. When I try to get my hopes up, I end up like I expect. Ain't no wonder why I became a mess. When everything I touch, it falls to pieces, and everything I've loved has torn me apart. Before I let you get too close, I beg you to go easy on my heart. When everything I touch, it falls to pieces, and everything I've loved has torn me apart. Before I let you get too close, I beg you to go easy on my heart. Easy on my heart. Tell me that we ain't nothing like that. Don't wanna hold back. You seem different, but I don't know how I'm gonna move past all the obvious good reasons for my sensibility. 'Cause for some apparent reason, love ain't never good to me. When I try to get my hopes up, I end up like I expect. Ain't no wonder why I became a mess. When everything I touch, it falls to pieces, and everything I've loved has torn me apart. Before I let you get too close, I beg you to go easy on my heart. Everything I want is to believe it, but everything that I've been through makes it hard. Before I let you get too close, I beg you to go easy on my heart.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Jeszcze niedawno drinki za darmo, głupie rozmowy w różowym Carlo. Smaku na gastro, za szybą Mario. Wychodzę z ostatnim szlugiem na balkon. Czasami tęsknię za robieniem się ryzyki Na Mazowieckiej, za włosami powiewającymi mi na wietrze. W jego starej beczce. Teraz jest lepiej. Teraz jest lepiej. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Masz moje słowo. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Masz moje słowo, nie mam nic do ukrycia. Masz moje słowo, serce ma dla kogo bić. Bez ciebie to nie to samo. Olej tą pracę i zostań na noc. Przy tobie czuję, że żyję, w brzuchu motyle. Chcę to wspominać na starość, wiem. Pojedźmy w Bieszczady, ej, zagrajmy w FIFA sami na dwa pady. Zobaczymy Paryż, Mediolan i Stany. Spokój na Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Masz moje słowo. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Gadam o uczuciach, ale nie często. Kiedyś ktoś zranił mi serce, to wiesz to. Gdybyś to zrobił, to serce by pękło mi. Serce by pękło. Wiem, że nie zrobisz, bo jesteś tym jeden na milion. I oby to wszystko nam piekło. Jesteś tym jednym na milion i oby to wszystko nam piekło. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Ale chyba że z tobą. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo. Masz moje słowo. Leżę na plaży i ty leżysz obok. Masz moje słowo.
No to raz, dwa, trzy, akcja!
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, Niechaj żyje nam. 100 lat mało jeszcze, 100 lat mało jeszcze, niech nam żyje całe 200, 100 lat mało jeszcze, 100 lat mało jeszcze. Niech nam żyje całe 200, a 200 to parzysta, 200 to parzysta, niech nam żyje. 200 to parzysta, 200 to złapali zająca, złapali zająca, niech nam żyje pół tysiąca. Złapali zająca, złapali zająca, niech nam żyje pół tysiąca, złapali jelenie. Niech nam żyje nieskończenie, złapali jelenie, złapali jelenie.
Nie ma dobrej rady, nie ma mądrej rady starych ludzi. Trzeba życie przeżyć po swojemu.
Gabryniu, kochana, w dniu twojego święta prababcia ci składa dużo, dużo zdróweczka, szczęścia w życiu, aby ci się układało jak najlepiej. Obyś żyła długie, długie lata, jak prababcia żyje. I jeszcze dłużej doczekałabyś się potomstwa takiego jak ja dzisiaj. Płaczę, jak patrzę na was z radości.
Wojska Niemców, niech nam żyje 5000. Niech nam żyje 3 miliony. Pękały kondomy, niech nam żyje 3 miliony. Złapali geparda, niech nam żyje pół miliarda. Złapali geparda, złapali geparda, niech nam żyje pół miliarda. Halina, Malina w lesie rozkwitała, nie jedna dziewczyna żołnierza kochała, nie jedna dziewczyna.
Gabrysiu, córeczko moja, najukochańsza, w dniu twojego święta chciałabym ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego najlepszego, abyś się spełniała życiowo, później zawodowo, abyś znalazła na swojej drodze tę odpowiednią drogę, abyś znalazła swoje szczęście, miłość i no i co? I miłości, miłości jeszcze raz. I Lilianko, ty byś chciała coś cioci złożyć?
Wszystkiego najlepszego.
Tak, wszystkiego najlepszego od Uszyniaków. Buziaczki, kochamy cię, pa!
W niedzielę rano, kiedy słońce wschodzi, a w niedzielę rano, kiedy słońce wschodzi, to ten młody żołnierz po koszarach chodzi, to ten młody żołnierz po koszarach chodzi, po koszarach chodzi, ciężkie buty nosi, po koszarach chodzi, ciężkie buty nosi, pana porucznika o przepustkę prosi, pana porucznika o przepustkę prosi. Panie poruczniku, puść mnie pan do domu, panie poruczniku, puść mnie pan do domu. Pisała dziewczyna, urodziła syna, bo moja dziewczyna urodziła syna. Puszczę ja cię puszczę, ale nie samego, dam ja ci do konika karego.
Wszystkiego najlepszego. To są jej 18 urodziny. Niech jej się spełniają wszystkie najlepsze życzenia, jakie pragnie. No i przekażę to mikrofon mojej narzeczonej, niech ona.
Przede wszystkim dużo zdrówka i niech rośnie duża.
Jedzie żołnierz, jedzie, drogę nie pyta, jedzie żołnierz, jedzie, a o drogę nie pyta, a jego teściowa w progu go już wita, a jego teściowa w progu go już wita. Żołnierzu, żołnierzu, twoja to przyczyna, żołnierzu, żołnierzu, twoja to przyczyna, przez ciebie została zhańbiona dziewczyna, przez ciebie została zhańbiona dziewczyna. Ja jej nie zhańbiłem, zhańbiła się sama. Ja jej nie zhańbiłem, zhańbiła się sama. I ta ciemna nocka, po której kazała, i ta ciemna nocka, po której kazała. Kazała i grywała, myślała, żołnierzem żarty, myślała dziewczyna, że żołnierzem żarty. Ta dzisiejsza młodzież lata samoloty, robią najpierw szyny, a wesela potem, robią najpierw szyny, a wesela potem. Samoloty na dole, przemierzają pole, nie pójdę do domu, aż się wygolę, nie pójdę do domu.
Wielkie brawa! Hej, tam gdzieś za czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie
Bardzo fajnie, super jest. Alkohol jest fajny, dobry, DJ fajnie gra. Towarzystwo też fajne. No ogólnie zajebiście jest fajnie, no.
Super.
Krótko mówiąc fajnie.
Przemysławie, mam do ciebie jedno pytanie. Komu dzisiaj będziesz masował nóżki? <laughs>
Tobie, Kasperku.
Dzwon, dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon. Żal, żal, za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już się więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon. Hej! Ona jedna tam została, jaskółeczka moja, moja mała, a ja tutaj w obcej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwon. Wina, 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 wina dajcie, a ja kurę pochowajcie na zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. I uwaga, wszyscy głośno śpiewają. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Chcieliśmy powiedzieć, że fajnie się tutaj bawimy, jest dużo miłych, przyjemnych osób i naprawdę dziękujemy Gabrysi, że mogła tak zorganizować tak świetną imprezę. Wszyscy się świetnie bawią, kolega tutaj pije drinka, my udzielamy wywiadów, jest po prostu zajebiście.
Rura!
Musi jebać!
Au!
Halo? Raz, dwa, trzy. Chciałem coś powiedzieć głupiego, ale nie powiem.
Wracamy na wizję, z nami ekipa Bungee.
Tak, a wtedy był Tomek i ten Tomek mówił, że w sklepie była wyprzedaż, ale było wtedy bardzo dobrze. Ogólnie jest tak, chodzą majtki przez głowę, nigdy w życiu nie byłem na lepszej osiemnastce. Bo jak kolega ściągnął majtki na sali, to wszyscy krzyczeli uuu! A jak oni ściągnęli, to było wow!
Tak jak kolega powiedział.
To oczywiście, żeby potomstwo było duże, bo Przemek to myślał wyciągnąć i od razu chciałby strzelić trojaczki. Ja im życzę, no nie no, czworaczki to będzie trochę za dużo. No to niech będą te trojaczki. Na pierwszy oczywiście rzut. A wtedy szóstkę w totka. Ale nie, może w Eurojacka, bo w Eurojacku jest więcej, wiadomo, funduszu. Aha, i wtedy zagramy grubo. Willa oczywiście na mojej ziemi, pod Warką. Nie ma problemu, sprzedajemy na działeczki, wszystko będzie dobrze.
Na podwórzu, cztery kary konie stoją. Hej, Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Hej! Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. La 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 la. A jak mi się znudzi wreszcie, to co? Kupię sobie konia w mieście. Hej! Kupię konia i jasami i pojadę z cyganami. Hej! Kupię konia i jasami i pojadę z cyganami. La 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 la.
100 lat, 100, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam! A kto? Gabrysia! Uuu!
A jak mi się znudzi wreszcie, to co? Kupię sobie jamę w mieście. Hej! Kupię jamę i dwa kaski i pojadę se na laski. Hej! Kupię jamę i dwa kaski i pojadę se na laski. La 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 la. Wielkie brawa dla gości! Raz. Teraz tata. Dwa. Liczymy.
Ziółtek, znieczulenie, znieczulenie! Idź po znieczulenie! Janko, idź po znieczulenie! Nie, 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 znieczulenie! Nie, nie! Żartowałem, on się znieczula!
Trzy.
Jezu! Ja nie
Nie!
Uwaga, uwaga, to tu nie stawaj.
4. Było mocno. 5. 6. 7. Babcia teraz, babcia. 8. 9. To kolejne. 10. 11. Ale teraz 12. Podejdziesz jeszcze raz. 12. Dobra. 13. 14. Nie ma chętnych. 15. Tak jest. Nacisną wszyscy, babcia też.
16. Jeszcze dwa. Uwaga. Będzie 17. 17. I ostatni. 18. Brawo. Wielkie brawa. Gabrysia wytrzymała. Dzielna dziewczyna. Wielkie brawa dla niej. A teraz, kochani, zapraszamy na chwilę przerwy, za chwilę na walkę rosyjską. A teraz, kochani, zapraszamy więcej ludzi tutaj na środek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, brawo!
Pisaliśmy w księgę, żeby pakowała walizki, to nie wiem, czy to dobrze. <laughs> Znaczy, kochana córeczko, 18 lat temu, jak się urodziłaś, nie spodziewaliśmy się,
Że tak będzie cudownie.
że będziesz takim świetnym dzieckiem, że będziesz miała tylu ciekawych znajomych, że będziesz taka śliczna, słodka, kochana, ekspresyjna. No i że to wszystko będzie wyglądało tak, jak wygląda. Jesteśmy z ciebie dumni, jesteś naszym oczkiem w głowie i kochamy cię najbardziej na świecie.
I to, co wpisane w tą księgę, to mamy pomysł. Ja będę cię kochał i będę trzymał w domu do końca, kiedy będziesz chciała. Kochamy.